Wieleń nad Notecią. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Tysiąc lat po koronacji Bolesława Chrobrego.
Noteć, dawna granica naszego państwa. Czas płynie, granice się zmieniają, ale rzeka trwa. Czy kiedyś, tu na brzegu Noteci, byłeś królu Bolesławie?
Ciekawe, jak wyglądało twoje życie, królu. Miałeś czas na dyplomację, rządzenie państwem, wojny i czas zadumy.
Nieraz myślę o twoich czasach, królu Bolesławie. Jak trudne miałeś zadanie, ile troski i przeciwności losu. Mimo to byłeś silny i zdecydowany, żeby walczyć o nasz kraj.
Bolesław Chrobry przez większą część swego panowania prowadził wojny między innymi z Niemcami i Rusinami. W ich wyniku do Polski przyłączone zostały Morawy, Milsko, Łużyce oraz Grody Czerwieńskie.
U schyłku swego życia zrealizowałeś swoje największe marzenie. Zostałeś koronowany, a z Polski uczyniłeś królestwo. Jak wyglądała ta uroczystość? Kto był jej świadkiem? Co wtedy czułeś?
Przyjmij tę koronę Królestwa Polskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Koronacja Bolesława Chrobrego odbyła się prawdopodobnie w niedzielę wielkanocną, dnia osiemnastego kwietnia tysiąc dwudziestego piątego roku w Gnieźnie. Ceremonię zapewne prowadził arcybiskup Hipolit w asyście biskupów polskich.